Na rozpoczęcie tej budowy długo trzeba było czekać. Ta inwestycja to spełnienie marzeń nie tylko dyrekcji i rodziców dzieci uczęszczających do szkoły podstawowej nr 13 w Olsztynie.
Otrzymałam życzenia od jednego z uczniów, ucznia czwartej klasy i pozwolę sobie przeczytać. Droga Pani Dyrektor, z okazji Dnia Nauczyciela życzę Pani jak najlepszej szkoły, kwiatów, słodkości, prezentów, szczęścia, pomyślności i wiele radości. I żeby w końcu zrobili boisko.
Prace nad nowym obiektem wystartowały w tym miesiącu. Choć na razie widzimy tylko roboty ziemne, już za parę miesięcy ten teren będzie nie do poznania.
Ten pierwszy etap prac dotyczy boiska, na którym będzie można grać zarówno w siatkówkę, jak i w koszykówkę. Oczywiście będzie odpowiednia, bezpieczna nawierzchnia, komfortowa dla użytkowników, no i zdecydowanie młodzież, dzieci z tej szkoły, ale także okoliczni mieszkańcy na pewno będą mogli korzystać z kolejnego obiektu sportowego.
Obok wielofunkcyjnego boiska o wymiarach 17 na 30 metrów powstanie 80-metrowa dwutorowa bieżnia lekkoatletyczna oraz mini skatepark do jazdy na hulajnogach. To wszystko w ramach jednego z większych zadań inwestycyjnych realizowanych w ramach ubiegłorocznej edycji Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego.
Dawniej było to bardzo nowoczesne miejsce, gdzie były i korty tenisowe, i boisko do piłki nożnej. Przez wiele, wiele lat ulegało zniszczeniu i obecnie w tej chwili mamy budowę, wcześniej to była po prostu trawa i takie miejsce, gdzie uczniowie nie do końca mogli spełniać się sportowo ze względu na nierówności terenu.
Teraz nawierzchnia zostanie wyrównana i osuszona z nadmiaru wody. Pojawi się ekologiczne oświetlenie, a wzdłuż boiska strefa kibica z ławkami. Będzie komu kibicować. Do trzynastki uczęszcza obecnie blisko 400 uczniów.
Do końca tego roku mają zostać zrealizowane te prace. Koszt to około 1 700 000 złotych.
Projekt został dofinansowany z rezerwy celowej budżetu państwa na 2025 rok. Wysokość dotacji to 585 tysięcy złotych. W drugim etapie inwestycji planowana jest budowa trawiastego boiska do piłki nożnej. Realizacja tego kroku będzie zależała od kolejnego rozstrzygnięcia Olsztyńskiego Budżetu Obywatelskiego.